Zielony Poznań.
Dzień dobry Państwu, Piotr Tomczyk. W Zielonym Poznaniu rozmawiamy o ekologicznych źródłach energii. Dziś tematem głównym będzie pelet, a moim i Państwa gościem, ekspertem programu jest Maciej Kosiński, wydawca magazynu biomasa kropka p l. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Czym jest pelet i w jaki sposób może być przez nas wykorzystywany?
Pelet drzewny, bo tak powinniśmy to w tym momencie doprecyzować, to nic innego jak takie małe granulki, które powstają ze sprasowanej trociny. I ta sprasowana trocina to jest produkt uboczny na przykład z tartaków, gdzie tarcica, będąc przetwarzana, zostawia po sobie właśnie te wióry, trocinę, która jest wszystkim Państwu dobrze znana. Można tą trocinę sprasować i można z niej wyprodukować energię cieplną, a nawet elektryczną. Już dzisiejsze technologie kogeneracyjne na to pozwalają. My jesteśmy jako Polska, co ciekawe, piątym największym producentem pele-, peletu w Europie. Ale niestety głównie dostarczamy go na zachód. Głównymi kierunkami są Włochy, które są bardzo dużym konsumentem peletu, Austria czy Niemcy.
Zielony Poznań.
W tej chwili zaczyna rozwijać się rynek urządzeń grzewczych na pelet, również w Polsce, ponieważ pelet jest naturalnym następcą węgla według mnie. Dlaczego? Ano dlatego, że w tej chwili odchodzimy od paliw kopalnych, czyli przede wszystkim od węgla, ale również od gazu. Ostatnie podwyżki też cen gazu, myślę, że wielu z Państwa skłonią do przemyślenia tego tematu. Pelet jest odnawialnym źródłem energii, bardzo czystym paliwem, bardzo łatwym w użytkowaniu, dużo łatwiejszym niż, niż węgiel, może nie łatwiejszym niż gaz, ale docelowo myślę, że to pelet właśnie zastąpi, mam nadzieję, węgiel w naszym kraju.
Zielony Poznań.
Dlaczego w takim razie ten pelet jest tak mało popularny?
Pelet jest tak mało popularny, bo tak bardzo popularny jest węgiel w Polsce. To jest jeden z powodów. Drugim z powodów jest gazyfikacja, która nastąpiła w Polsce i tutaj szczególnie myślę o miastach, no, była na tyle silna i na tyle sprawnie przeprowadzona, że zabrakło miejsca dla tego peletu. On kosztowo wychodzi bardzo podobnie jak gaz dla takiego odbiorcy, natomiast no, być może brakowało samozaparcia branży czy lobby branżowego ku temu, żeby jednak ten pelet pełnił większą rolę.
Zielony Poznań.
No jest jeszcze jeden element, pewnie równie ważny, mianowicie no, eksport był bardziej opłacalny w pewnym momencie tego peletu za granicę naszego kraju niż wykorzystanie go w kraju, ale na, na, na szczęście ta tendencja się dość szybko zmienia i zachęcam Państwa do dowiedzenia się czegoś więcej o pelecie. Możecie poczytać czy to na portalu magazyn biomasa kropka p l, czy w różnego innego rodzaju publikacjach, które pojawiają się w tej chwili na rynku. Warto zwrócić uwagę na to paliwo.
Wszyscy interesujemy się ekologicznymi źródłami energii. Dziękuję serdecznie za dzisiejszą rozmowę. Gościem Zielonego Poznania był wydawca magazynu biomasa kropka p l Maciej Kosiński.
Zielony Poznań.